Witam Was serdecznie, a oto i metro. Jedziemy metrem. Dla tych niedowiarków, co nie wierzyli, że tu jest metro, to proszę bardzo. Jesteśmy pod ziemią. Exit. Tam ja nie wiem, czy to można filmować, czy nie, ale robię szybkie zdjęcie. Jedziemy zobaczyć nową chatę. Tam się coś dzieje znowu z ładowaniem kart, bo tutaj jest always problem. Zawsze jest problem z ładowaniem kart tutaj. Jakby nie patrzył, to przetrzepali nas jak na stacji, nie? Jak na lotnisku. Normalnie masakra. Dobra, będę nagrywał. Spsuł mi się telefon dzisiaj, tak czy inaczej musiałem go formatować. Problem jak nie wiem. Tu musimy przeleźć przez te gate'y, znaleźć drogę tam, gdzie mamy jechać. Tu się kładzie kartę. Tam się wybiera kwotę.
Silakan ambil tiket.
Wciska się akcept i jest zapłacona i karta jest naładowana.
Let's check, okay?
A teraz sprawdzimy.
See, you have now.
No, 30 tysięcy rupii. Teraz Zelo ma 20 tysięcy rupii na karcie.
Pilih nilai isi ulang.
I teraz załaduję jeszcze sobie 10.
Masukkan koin atau uang kertas.
No i zależnie ile masz na
Untuk mencetak struk,
If you want to
karcie, to tyle wszystko.
pilih cet, ambil tiket dan uang kembalian.
Tak.
see.
Akceptowane, że załadowane. No.
So now let's check.
I także załadowane karty możemy sobie jeździć. 30 tysięcy. Dobra, będziemy, przyciskamy się teraz. O, jesteśmy. Przeszliśmy. Przeszliśmy na strefę i idziemy dalej. Tutaj mamy, czy jakby się coś podziało. Chłopaki ubierają i ratują wszystko. Ma maskę, to słychać źle. No to teraz wam wytłumaczę. Jedziemy zobaczyć tą chatę, bo podobno jest połączenie między chatą tutaj właśnie przez metro, czyli nie będzie korków. To jest jakieś pół godziny drogi. O, tam już pędzi. To musimy znaleźć teraz gdzie i dokąd. Którędy. Dworzec wygląda tak. Dworzec wygląda tak. Which way?
Kalau yang itu ke Bundaran HI.
Which way? This way? Tu mamy taką.
Kita turun Fatmawati.
Czekamy na odpowiedni pociąg i pojedziemy i zobaczymy. Jak będzie coś ciekawego, to wam nagram. No i z drugiej strony oczywiście też jest, nie? Z drugiej strony można sobie... W drugą stronę jedzie. Duży ten peron. Czyli dla tych niedowiarków, co powiedzieli, że nie ma metra tutaj w Dżakarcie. No nie jest jakieś specjalnie wielkie to metro, ale parę stacji przejedzie się. Dobra, będzie coś ciekawego, to wam nagram. O, przyjechało nasze metro.
Ini kosong nih.
Przyjechało nasze metro. Tak wygląda. Parę stacji, ale zawsze wygodnie. O, tu zasunę się.
Ingat di Singapura itu nih. Singapura Changi.
A wygląda tak. Ktoś zapomniał wodę. Wygląda tak, ludzie sobie siedzą. Jak metro. Tylko bardziej jest strzeżone jak autobusy, dlatego jest bezpieczniejsze. No. No i tyle byliśmy pod ziemią i teraz jesteśmy nad ziemią. Widzicie nadziemne metro? Nie. Wyjechaliśmy z podziemi.
Stasiun berikutnya, ASEAN. ASEAN.
No
Pintu di sebelah kanan akan terbuka.
to jest takie nadziemno-podziemne.
Kepada seluruh penumpang, periksa kembali barang bawaan Anda dan hati-hati melangkah. Terima kasih.
Ale elegancko jest, cicho, cicho, spokojnie.
The next station is ASEAN. ASEAN. The doors on the right side will open. To all passengers, please check your belongings and step carefully.
No, po angielsku nam gada.
Thank you.
Naziemne metro. Ja myślałem, że to będziemy pod ziemią zasuwać, a to jest takie nadziemno-podziemne. No, takie wyjście jest na stację. No, czyli takie metro nadziemno-podziemne. Tylko tyle, że nie stoimy w żadnym korku, tak jak autobusy. To też jest dobre. Na razie jedziemy 3 minuty w sumie i dosyć dalekośmy ujechali, nie? No teraz możecie trochę zobaczyć, jaka jest prędkość tego. Bardzo szybko rozpędza się. Bardzo szybko się rozpędza. Takie robię wam porównanie tutaj na tej ścianie i na...
Stasiun berikutnya, Blok A.
No, już zwalniamy.
Blok A. Pintu di sebelah kanan akan terbuka.
No, ale bardzo szybko się rozpędza i szybko hamuje.
Kepada seluruh penumpang, periksa kembali barang bawaan Anda dan hati-hati melangkah.
No zobaczymy, jak będzie. Na razie elegancko jest.
Terima kasih. The next station is Blok A.
Bardziej chronione, bo tu pełno jest tych policjantów w środku.
Blok A. The doors on the right side will open. To all passengers, please check your belongings and step.
Jesteśmy już w bloku A. No to dosyć szybko. No, widzicie trochę jak tego. Jedzie trochę szybciej jak z Piły do Chodzieży przez Dziembówko. Jedziemy trochę szybciej.
Stasiun Berikutnya, Haji Nawi.
No, następna stacja.
Haji Nawi. Pintu di sebelah kanan akan terbuka.
Nawet nie ma co wam pokazywać tutaj, bo
Kepada seluruh penumpang, periksa kembali barang bawaan Anda dan hati-hati melangkah.
tam są jakieś te...
Terima kasih. The next station is Haji Nawi.
Ładnie po angielsku.
Haji Nawi. The doors on the right side will open. To all.
Nie wiem, co ten gościu tam gada przez te megafony. Ale tu w tej części to jeszcze nie byłem. No to już jest... Widzicie, tak wyglądają te bloki, co jedziemy zobaczyć. Bo to będzie w bloku mieszkania. Apartament to się nazywa. Na 20 piętrze. Oj, maj, oj, oj. Coś dla mnie. Nie będę mógł przez okno wyglądać. No tutaj to raczej... No i tam też jakieś apartamentowce. Zobaczymy. Podobno jest niedaleko od stacji tego metra. Zobaczymy, jak i co będzie. No widzicie, tam jest całe osiedle apartamentowców. Mitsubishi Motors. Telkom Indonezja. No, trochę takich reklam tu jest po tym. Tu macie nagrywane z metra. No nie wiedziałem, że w metrze mogą być takie fajne widoki. O, tu jaki pałac. Tu coś budują. O, skręcamy. Trochę trzeszczy na zakrętach, nie?
Stasiun berikutnya, Fatmawati Indomaret. Fatmawati Indomaret.
Jadi stop here.
Pintu di sebelah kanan akan terbuka.
Dojeżdżamy.
Kepada seluruh penumpang, periksa kembali barang bawaan Anda dan hati-hati melangkah.
Dojeżdżamy i zobaczymy, który
Terima kasih. The next station is Fatmawati Indomaret.
to wieżowiec jest nasz. To na razie tyle i do zobaczenia.
Fatmawati Indomaret.
A, jesteśmy w takiej części. To jest główna ulica. Jedna z tych takich głównych, co przebiega z jednej strony Dżakarty na drugą. Widok jest taki. To jest jakieś coś. Tam po tamtej stronie widać jakieś apartamenty. To przejdę jeszcze tam do tego, zobaczę, pokażę wam widok. No i tak wyglądają to. I to jest bardzo fajne, to jest taka komunikacja. Najgorsze, że to jest tylko parę stacji, że to nie jest skończone. Jakby to działało w całej Dżakarcie, to by było superanckie. A widzicie, tam się budują apartamentowce.
Tam są, tam znowu jest taki na wzór chiński. Ja tak mówię, bo widziałem w Chinach takie, znaczy w filmikach z Chin. W Chinach jeszcze nie byłem. To jest cała stacja. Dobra, będziemy szukać chatki, jak będzie coś fajnego, to wam nagram. I do zobaczenia. Tam się panie się wygłupiają. Dancing. Everybody dancing. <laughs> Potańczyły sobie za TikToka, co zrobiły, o. A tu macie widok z drugiej strony. Dwa takie stojące wieżowce, trochę zieleni takie gdzieś tam się uchowało. Bananowce. Gdzieś tam są. Gdzieś jest ten apartamentowiec, co my mamy do niego dojść. Mówią, że 7 minut stąd, ale szukamy wyjścia, <laughs> w którą stronę musimy wyjść. Nie możemy znaleźć wyjścia. Znaczy wyjście jest, tylko żeby wyjść tak akurat na tę stronę, co musimy. Tam się pytają. O, macie taką panoramę. Poznań przy stacji. No i się dostaliśmy wreszcie. Musieliśmy wziąć taksówkę. Zobaczcie, ile tu będzie sprzątane. O ile się zdecydujemy wziąć. Najpierw trzeba będzie to wszystko wysprzątać. Taki widok mamy na śmietnisko, nie? Karaluchy leżą. Karaluchy to jest tutaj nieodzowny element, to są karaluchy. Tutaj są umywalka, kibel. Tu sypialnia prawdopodobnie by była. Tutaj taki pokój gościnny. Taki pokój gościnny. Patrzcie, ile tych karaluchów. Taki pokój gościnny. Tutaj jest miejsce na kuchnię. Tutaj jest rura. Tutaj jest miejsce na kuchnię. No tutaj są zaślepki na wodę. Tutaj będzie kuchnia. Tutaj taka mała kuchenka, kuchnia, no takie coś do ugotowania sobie żarcia. To wygląda tak. Domofon. Tu mają korki.
Tutaj klimatyzator. Klimatyzator.
Iki apa ya?
Tutaj.
Oh, pralon itu ya, bukan dari jatuhan kan?
There's a place for the kitchen is there.
Ya.
A tutaj taki mały pokoik, nie wiem, czy to będzie widać. Też klimatyzacja. No, taki mały pokoik to sobie mogę zrobić, że nie wiem do czego. A widok z okien jest taki. No dosyć, ulicę dosyć słychać. Tam coś budują. Tu jest na dole śmietnisko. Sortownia śmieci tu jest na dole. No a tutaj i tak okna się nie otwiera w sumie to. Nie wiem. Nie wiem, co mam robić. Nie no, jak już by się zaczęło mieszkać, to już by się mieszkało. Tutaj to syf by się ogarnęło. Tu by się coś założyło, to te okno by się wygłuszyły trochę. No. Balkon jest, można wyjść na balkon. No, trochę słychać to. A widok taki. Przez takie okno. No dobra, będziemy myśleli, co z tym zrobić. Wygląda tak. Dobra. Zobaczymy, co będzie. No, byliśmy na tym, to zobaczcie, jak jest. Taka klatka schodowa, tylko wentylacja. Gdzie taka wentylacja tutaj jest? Dobra, jedziemy. Zdecydowaliśmy, że weźmiemy tą. Lepiej mieszkać tutaj jak w hotelu, nie? Mimo tego, że tam widzicie jest wysypisko na dole. A w ten rok jakoś się przekiblujemy, a będzie się myślało, żeby zrobić. Tak się okna w sumie nie otwiera, tylko używa się klimatyzatorów. Także pędzimy na dół, poszukać drogi. Autobusem pojedziemy teraz.
No, to jesteśmy w kiblu, w bloku. Żeby było jasne, że na tym kiblu się nie staje, tak? No. Ach, tak to wygląda od dołu. My byliśmy tam wysoko na 20 piętrze. Nie ma wejścia. Wolę tutaj mieszkać jak w tym. O. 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 Basen. Basen, siłownia, taka lekka. Będzie można sobie chodzić. Sobie popływać. A, nice, can go now. Można sobie wyjść popływać.
And it's quiet ya.
Tam będzie można iść sobie na siłownię zobaczyć, może jak nie będzie tego.
The place is quiet.
Tam się coś buduje, będzie trochę hałasu. Chociaż dawno już tam nie budowali to. No, między takimi wieżowcami. Dobra, szukamy teraz drogi wyjścia stąd.
Dobra, dobra.
Dobra, dobra, zupa z bobra.
Mana sih? There. Lihat ke sini ya, Mbak.
Idziemy zobaczyć jeszcze siłownię, czy tam się da radę wejść. Wi-Fi trzeba będzie sobie, mają Wi-Fi, trzeba sobie osobno załatwiać. Musimy załatwić sobie. Tutaj dużo też, tutaj też widać nie mieszka nikt, bo nie ma tych klimatyzatorów. Prawdopodobnie klimatyzator będzie. No, tak to wygląda. Można iść do góry. Hey. Where is it? Is it upstairs? Hmm? Where's the gym?
The gym is upstairs. Gym itu di atas ya, Pak?
Where is it this way? Where is it? Ah, this way. A, tędy możemy iść. Tędy możemy iść na siłownię. Się człowiek nudził, to na siłownię i popływać. Tutaj jest półpiętro. I co tutaj mamy? Zlew, kibelek.
A tutaj taka siłownia. O, taki mały atlasik jest. No taka się nudził, wyjść sobie popływać trochę. Można sobie iść po siłowni popływać. Fajnie. Tylko się wziąć, zagospodarować. Aj kurde. Znaczy jakaś nieużywana za bardzo. No ale będzie można coś porobić. A co tam jest dalej? Zobaczymy, co tam jest dalej. A już tu łażę, to już wejdę, nie? O, kibelek z drugiej strony. Tam jest sklep. Sklep mam pod samym tym, to będę miał dobrze. Tylko miejsce do gotowania słabe. A tam już nie ma nic, wyjście na dach. Dobra, to na razie tyle. To na razie tyle. Tyle nowości. No ale niestety już nie ma wyjścia, trzeba tą chatkę wziąć. To na razie tyle i do zobaczenia. Będzie coś fajnego, to wam... No a tutaj zaraz pod samym blokiem będzie Farmer Market. To mi będzie pasowało, nie? Tutaj jest mój blok. O, będzie mój blok. A tutaj będzie Farmer Market. To na zakupy będę chodził blisko, nie? A tam są jakieś jadłodajnie. No zobaczymy, co zamówić dwa klimatyzatory, posprzątać to wszystko, zrobić zlew, kuchnię, butlę gazową. Idziemy zobaczyć do tego marketu. Going see the market? Inside? Tutaj coś takiego. Zobaczymy, co tam jest w tym markecie. Coś tam, a nie wyłączyłem kamery, się nagrało jakieś... A, takie sklepiki. Na dole jest rzekomo jakiś
Baby, I'm going here, okay?
sklep. Ja.
Just come back here and we talk.
No. Zobaczymy. Ja tam do życia to ja co potrzebuję trochę jedzenia. Trochę kurczaka. Tam jest sklepik. No nic ciekawego. No i tak wygląda na dole. No niestety musimy wziąć taksówkę. Zobaczymy, ile kosztuje i jak długo się pojedzie. Dzisiaj jest niedziela, to trochę taka jest Jak to powiedzieć, niemiarodajne trochę to jest droga. Prawdopodobnie w dzień powszedni jest bardziej, wszystko jest bardziej zabite, większe korki są. No ale weźmiemy taksówkę i zobaczymy, jak to wyjdzie. No dobra, to na razie tyle. Weźmiemy tą chatę, zobaczymy, co się będzie działo. W razie co, to zawsze będzie można zrezygnować, poszukać czegoś innego. A ja może sobie znajdę jakieś zajęcie w koło tutaj. Może będą mnie potrzebowali. Dobra, na razie tyle i spróbuję dzisiaj wam to jeszcze wyrenderować i wrzucić ten filmik. Zrobiłem unboxing tych rzeczy, co nakupowałem, ale niestety plik uszkodzony, ponieważ nie było miejsca na dysku. Musiałem sformatować cały telefon, także teraz mam pełno miejsca, wywaliłem niektóre aplikacje. Także zrobię ten unboxing jeszcze raz. A później zrobimy test tego mikrofonu, który kupiłem. Dobra, na razie tyle. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Wracam do domu. Zero została w pracy, bo tam oczywiście szef coś od niej chciał. Coś tam musiała jechać zrobić po drodze. Sytuacja się przedstawia tak. Chata, nie wiem jeszcze, jak to cenowo wyjdzie, ale będzie na pewno taniej jak ten pokój hotelowy. Tu masz pokój hotelowy i kibel. Ja tam mam dwie łazienki, nie wiem po co. Zamiast jednej łazienki mogłaby być fajna kuchnia. Zobaczę, jak długo tam będę chciał mieszkać. Nie, w sumie to tylko na te przeczekanie chyba ten rok. Tylko to tak się mówi, rok, rok, a później jeden rok, drugi, trzeci. Ale nie, ja będę się próbował wyrwać za wszelką cenę. Zobaczymy, jak tam będzie z tą umową i kontraktem, jak tam będzie miała zero. Oczy mają strach, ręce zrobią, nie? Widzieliście, jaki tam bałagan. Ściany zakurzone, wszystko trzeba będzie zrobić, trzeba będzie zlewy dorobić. Tylko takie małe, małe miejsce, tylko takie do gotowania. Jak kupię wolnowar, kupię i będę robił wszystko w wolnowarze. Po wejściu tak trzeba założyć te dwa air conditiony. Klimatyzatory dwa trzeba założyć, posprzątać. No i kupić pralkę, jakiś mebel, łóżko i tyle. To by było na razie tyle z tych takich akcji typu dom. Zobaczymy, co będzie dalej. Relacje będę wam zdawał na bieżąco.
To na razie tyle. Postaram się go dzisiaj przesłać, ten filmik. Jeżeli nie, no to wszystko będzie trochę cofnięte i kopnięte, bo mi się popsuło, telefon mi się popsuł. Także nie mogłem nagrać tego, co chciałem rano. Będzie trochę poprzestawiane. Jedno będzie dzień wcześniej, jedno drugie będzie dzień później. To na razie tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło.